Siemanko, dzisiaj wtorek, wczoraj miałem pierwszy trening z zespołem. Muszę wam powiedzieć, jak zawsze te powroty są super, wiecie, przywitać się z ekipą, plus, że jestem już tu praktycznie drugi rok, także też już te osoby się coraz, coraz lepiej zna. Teraz uderzam na siłownię, będę dzisiaj trenował dół, jednak jeszcze troszeczkę muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądało, ze względu, że miałem dosyć mocno przez ostatni czas brzuch spięty, więc zobaczymy, jak to wszystko przejdzie. Ruszam teraz na siłkę, od rana nawet jeszcze telefonu nie włączyłem, ponieważ właśnie w tym spacerkiem na siłownię robię sobie taki detoksik, w ogóle gdzieś tam nie myślę o tym, żeby tam zaglądać i dopiero jak wejdę na siłkę, to sobie odpalę coś do słuchania i to tak naprawdę tyle. Wracam z siłki i zrobiłem jakoś godzinę 50 treningu, także trochę dzisiaj wyszło. Jestem w sumie spóźniony ze śniadaniem, bo trochę później rozpocząłem dzień, jeszcze tak się wkręcam na obroty tutaj, także bardziej będzie to taki brunch. Lecę do Billy na zakupy i będziemy robić konkretne jedzonko, trzeba się najeść po takim treningu. Brunch zrobiony, dzisiaj jajecznica z cebulą i do tego jeszcze mam jelenia, także ciekawe białeczko. Pieczywka, do pieczywka mam taką pastę do posmarowania, bazylia i pomidor. Później na deser już na słodko mam pancake'i i do tego boróweczki i pewnie wyjmę jakiś dżemik. Dodatkowo zaraz tutaj będzie robić się kawusia. A przed jedzeniem tak szybko, co wam mogę powiedzieć, to jestem z siebie dumny, bo tak patrząc 2 lata temu, jak tutaj przyjeżdżałem i uczyłem się na początku gotować, wiecie, musiałem do mamy na przykład dzwonić, zapytać się, jak mam ugotować ryż czy makaron, czy też sprawdzałem w internecie, co jak mam zrobić. Tak teraz sobie tutaj w tle leciała ta muzyka, ja sobie gotowałem i tak wiecie, wszystko działo się naraz tak naprawdę. Tutaj robią się pancake'i, tutaj robi się zaraz jajecznica, tu już mam wstawione Te pieczywka, żeby je wstawić, żeby one się podgrzały. Zaraz tutaj borówki, coś tam, coś tam i tak tutaj to, tutaj to, tu w tym czasie mam chwilę, to mogę wstawić kawę. I tak zacząłem tutaj wszystko robić naraz i ostatecznie jest wszystko gotowe, wszystko ciepłe, także zabieram się do jedzenia. Jeśli wy też coś jecie do materiału, życzę wam smacznego. O, pojadłem, teraz kawka, usiadłem na trochę do kompa, myślę, że tak na pół godzinki. Właśnie, ostatnio wam nie mówiłem, w sensie zapomniałem w ogóle, bo byłem w okularach, zapomniałem ich w sumie zdjąć. Kupiłem sobie takie okulary w tamtym roku do komputera. Nie są to ze strony iShield, gdzie mam te na noc, ponieważ te na dzień też kosztują tam z 600-700 zł i też na początku miałem takie myślenie, że kurczę, cały dzień chodzić w jednych, potem w drugich okularach, to też tak trochę średnio, ale wpadły mi te na Zalando chyba z, nie wiem, 80 zł, coś takiego i mówię, wezmę sobie, one delikatnie blokują światło niebieskie, jest taka różnica, że jest delikatnie taka cieplejsza barwa w momencie, gdy właśnie patrzę teraz w monitor, czy ogólnie jak obserwuję świat. Więc no testuję, badam sobie, jak to będzie wypadało na dłuższą metę, bo gdy siedzę gdzieś tam więcej przy komputerze, no to uważam, że warto gdzieś o ten wzrok dbać, bo jednak no patrzy się w ten ekran trochę czasu i to jest też tak w sumie w jeden punkt, więc staram się jakoś nad tym panować. Trening mam za jakieś ponad 3 godziny, więc właśnie za takie pół godzinki bym może się położył na taką drzemkę. Jest teraz sezon przygotowawczy, także jak najbardziej myślę, że to jest wskazane, tym bardziej, że do południa był bardzo mocny trening. Teraz, żeby troszeczkę dojść do siebie, się zregenerować, mieć siły na drugi trening i wieczorem zapewne po kolacji po prostu chwilę posiedzę i padnę do łóżka. Ale teraz zabieram się za robotę. Mam do dodania właśnie pierwszy materiał, więc muszę to teraz ogarnąć, więc zabieram się za zrobienie tego. Czas się zbierać na drugi trening. Napełnimy flachę wodą i jeszcze zrobimy sobie koktajl. Tradycyjnie będą to dwa banany i nie pamiętam, czy tym faktem z wami się dzieliłem, ale nie używam do koktajli mleka od myślę już 2, może 3 miesięcy. I tak muszę wam powiedzieć, że pozytywnie. Myślałem też, że bardziej te koktajle na smaku stracą, przez to, że nie dodaję mleka. Ale jest naprawdę dobrze. Także polecam wypróbować. Tym bardziej, że wiadomo, ciężko już dobrej, naprawdę dobrej jakości mleko kupić. Więc zapewne to też jest jeden z faktów, dlaczego bardziej przeniosłem się na wodę. Zgubiło mnie, halo, tu jestem. Patrz, jaki słoiczek mam na masło orzechowe z serduszkiem. Właśnie, muszę jeszcze wiórki kokosowe kupić, bo niestety wiórek kokosowych nie mam, także będzie on trochę Okrojony. Co jeszcze do tego kakao? To będzie na ten moment wszystko. Odżywki białkowej na razie żadnej nie mam. Chociaż Rafał mówił, że mogę sobie od niego pożyczyć. Także dorzucę sobie jakaś taka naturalna bio. Także wypróbujmy tego. Zobaczymy, co to wyjdzie. Miksujemy to, pakuję plecak i ruszamy. Dobra, wszystko myślę, że jest. Widzisz mnie? Kurde, ale to śledzenie jest mocne, naprawdę. Podoba mi się to. Mogę z wami sobie rozmawiać, wy mnie cały czas widzicie. Mega, mega to jest ułatwienie, naprawdę. Ale plecak będę miał trochę naładowany. Tu wrzucam to. No jakbym na przykład teraz chciał obrócić. O, mogę tak obrócić. Cyk i w dół bym chciał. No, w plecaku widzicie jest flaszka. Mam też okulary blokujące światło niebieskie już na wieczór. I wziąłem sobie wałek do rolowania, już swój wałek po prostu w klubie sobie zostawię. Tak w razie czego. Muszę wam powiedzieć, że bardzo fajny dzień. Jestem zmęczony, bo sporo dzisiaj się zrobiło, ten trening na siłowni. Dodatkowo dzisiaj po półtorej godziny treningu z zespołem mieliśmy jeszcze na koniec takie 7 minut, bieg 80%, później chwila marszu, następnie sprint i tak to się powtarzało, więc dosyć dało to w kość. Muszę wam powiedzieć, że o lis, ale jaja. <laughs> Lis sobie przez miasto przeleciał. Muszę wam powiedzieć, że nogi mnie dosyć ciągnęły, w sensie pchały mnie do przodu, ale to zapewne teraz jeszcze chwilę tak będzie. Delikatny zjazd przez to, że będziemy teraz mocno to wszystko katować, ale teraz ma być ciężko, żeby później było łatwo, przyjemnie i żeby po prostu można było się bawić tą piłką. W lidze oczywiście. Wracam teraz do domu. Mam od mamy ryż curry, więc sobie to odgrzeję, sobie zjem. Dodatkowo może jeszcze coś sobie zrobię, żeby uzupełnić te zasoby energetyczne, które straciłem po dzisiaj. Oj, światełko zgasło. To będzie tyle z dnia dzisiejszego. Muszę wam powiedzieć, że na dzień jutrzejszy mam zaplanowane dwie rzeczy. Jedną z nich na pewno zrobię, jeszcze zobaczymy którą, więc to się jeszcze okaże. Zabieram się za robienie kolacji. Ojeju, ojeju.
Należy się po dzisiaj. Właśnie jestem w instytucie, nagrywamy kolejne rolki i tu wam mogę pokazać, że jestem, czekajcie, tutaj na fotce. Także jestem, tak jak tu sobie odejdziemy, to zaraz zobaczycie. Jest na instytucie na drzwiach Bogaj. Właśnie skończyłem montaż jednego reelsa dla instytutu, wysłałem go do sprawdzenia i tak jak mogliście zobaczyć, dzisiaj byłem trochę ponagrywać, byłem z 3 godzinki chyba dzisiaj tam i nagrywałem i muszę wam powiedzieć, fajne też kolejne doświadczenie, bo nagrywaliśmy też taki wywiad z Maną. Mana jest z Japonii i przyjechała tutaj, nie potrafiła mówić i po niemiecku, i po angielsku, zaczęła uczyć się angielskiego i gdy już dosyć ogarnęła angielski, zaczęła się również teraz uczyć niemieckiego i niemiecki ma z bardzo fajną taką starszą nauczycielką. I ja na tej lekcji no też byłem, żeby nagrać kilka ujęć i w sumie w pewnym momencie już na tej lekcji zostałem, bo ta nauczycielka stwierdziła, że fajnie posłużę do dialogów i to też będzie ciekawe, ciekawe doświadczenie, więc dla mnie to też było i przypomnienie, i też sporo się pośmialiśmy, jak pogadaliśmy, także na tej lekcji sobie przez pewien czas też normalnie uczestniczyłem, więc bardzo jestem wdzięczny za takie możliwości i że takie fajne rzeczy mnie spotykają. A jeśli chodzi o dzień pod względem treningowym, dzisiaj było w planach, żeby wyjść na podbiegi lub jeden bieg miałem do zrobienia. Jednak to wszystko odpuściłem z tego względu, że delikatnie ciągnie mnie mięsień i muszę Wam powiedzieć, że to taka może być lekcja dla Was, szczególnie dla młodszych, ale też nie tylko dla młodszych. I to też możecie nie tylko na sport przekładać, ale na inne rzeczy. Ale no dzisiaj po prostu poczułem, że to nie jest to i też, żebyście mnie źle nie zrozumieli, gdy tam delikatnie coś doskwiera, bo nie wiem, macie stłuczenie czy coś, to też nie można od razu mówić, że nie idę trenować i trzeba tylko odpoczywać, to też nie w tę stronę, ale no z czasem wyrabia już się takie wyczucie swojego ciała i jestem z siebie dumny, że podjąłem taką decyzję, bo zawsze miałem z tym problem, że myślałem, że jak mnie jeden trening ominie, to już się stanie wielka tragedia i po prostu wszystko, co robiłem do tej pory, na przykład przepadnie. Wiem, że dwa ostatnie dni były mocne, teraz coś poczułem, więc żeby od następnego dnia, czyli od jutra, od czwartku, dalej trenować z zespołem, no to muszę być ponownie świeży, także odpuściłem dzisiaj, zabiorę się tylko za rozciąganie, mam taki jeden zestawik ćwiczeń, więc sobie go zrobię i na dzisiaj to będzie tyle. I Z perspektywy czasu, gdy się spojrzy już na to tak bardziej obszernie, to zawsze wychodzi to na bardziej pozytywne, no bo możliwe, że dzisiaj bym poszedł pobiegać, ten mięsień jeszcze bardziej by gdzieś tam dawał się we znaki i następnie czwartek znowu z drużyną, piątek i to już by tak do sparingu się ciągnęło, a może by to się jeszcze bardziej pogorszyło. Także taka lekcja dla Was, gdy już coś poczujecie, nie wjeżdżajcie też sobie na głowę, że ten jeden trening, jak go zaprzepaścicie, to coś tam coś. Nie, zbierajcie po prostu energię, potraktujcie to też jako takie kolejne doświadczenie, jako takie złapanie nowych sił, jako taki moment dla swojego organizmu i wracajcie do swojej roboty w pełni zdrowi. To tyle ode mnie, zabieram się teraz za rozciąganie. Chodźcie, na chwilę Wam coś pokażę. Opa, jesteście. Czekajcie, obrócę Was. Dobrze jest zawsze w domu mieć kilka ciekawych książek i mam taką odnośnie stretchingu i właśnie potrzebuję trochę boczną taśmę rozruszać, także znalazłem sobie tutaj ćwiczonka. Dodatkowo jeszcze mam Bądź sprawny jak Lampard i stąd też zawsze sobie na przykład czerpię jakieś różne, różne ćwiczenia. Także z tego sobie tutaj powyciągam kilka ćwiczeń. Są tu też takie gotowe zestawy, więc przejadę sobie takie 30 minutek rozciągania, prysznic i to będzie na tyle. Porozciągałem się, umyłem i teraz zbieram się do ziomka, do Tomasa. Pogramy sobie w fifkę, także swoje się popracowało, trzeba też trochę zluzować, więc skoczę sobie na 2,5 godzinki pewnie, popykamy, tak żebym był do 22 w domu i będę leciał po prostu spać. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału. Jeszcze na dodatek trzeba sobie wziąć na drogę, no i jak będziemy grać, no to trzeba mieć okular. Także wszystko myślę, że mam. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym. Serdecznie Was pozdrawiam. Siemaneczko.